nie ma to jak zacząć tydzień z przytupem próg zaliczony czas na prysznic i Yeah, am going to do bar for bar type shit. Right. Yeah, I'm gonna try to finish this bitch in ten minutes. <laughs> Punch. Yeah. Hey, look. Hey, look. I be really in the trenches with the hood niggas. Chance house wherever I go. Yeah, I'm good, nigga. Cardi ears on my face, bitch. It's Old money yeah be the pussy up like it's tough I'm Ben Connor simple portion you know what I do ride around downtown with my whip woo she trying to suck a nigga dick I'm like hold on this fucking old dad nigga's fuckin' up the ozone to zabieram śniadanie ileto do mojego centrum dowodzenia no my lap, I'm like nigga fuck rap shoot the nigga first nigga ain't no get back shoot him dig his hell to make that shit clap throw that shit back like a juvenile now tray Tak się zastanawiam i zastanawiam, czy iść na ten basen, czy nie iść. A potem sobie uświadamiam, że nie po to goliłam nogi, żeby teraz siedzieć w mieszkaniu. Na zegarku 12.16 czas lecieć na basen. pogoda nie zachęca do spaceru. Ale co, nie jestem. No i trochę popływałam, zrobiłam 2 km choć muszę przyznać, że niekoniecznie mi się chciało w ogóle wychodzić z domu a jak już zaczęłam płynąć to myślałam, że zdechnę gdzieś po kilometrze no jednak miałam sporą przerwę od pływania, bo chyba ostatnio byłam na basenie przed urlopem czyli na początku kwietnia ale nie było źle, tempo też nie było jakieś tragiczne. Zresztą ja na basenie nigdy nie skupiam się na tempie, tylko na fanie jaki mam wpływaniu I jak widzicie 2 km tempo 2 minuty 3. No nie jest źle. Emissions. We dropping down the niggas chimney like it's still Christmas. I had two hoes back to back like I'm male gay. Like you just said I give a fuck if they was real sisters. Hey, candy cool, fuck it, panoramic views, swervin Connors, bitch, I'm Jello Crash Bannico cool. Niggas cap hear Some shit that I would never do. A line on my mama and put pussy on a pedestal. I made the crib watching an anime and lamb chops. Forever go to but when plant up, nigga ass die. Run up on me with a problem, get your ass popped. And let's just die around here. This ain't the same line, risk presidential. Dominate my dental, my bitch, keep a dick like a nigga bisexual.

dwa razy w miesiącu sobie wykupić masaż klasyczny. Bo sporo trenuję, mam pracę biurową, także sporo w niej siedzę, dlatego decyduję się na regularne masaże. Watch Cartier Frames. I feel like cute boy when he had the waves. Somebody tell her I need a crowd free chain, so I can ball on these niggas like Brian James. Growing up, they try to tell me that we ain't the same. Looking back, they was right in a major way. So major pain when my brothers like Dame Wayne, I was show stoppers and his like like he came, yeah. Hey, stepping on the beat. Free, free agent got the label heads geeks. I'm like 10 if you want to sign me. Dziś jest ten dzień. Uwielbiam takie poranki w tygodniu, kiedy nie muszę się spieszyć, mam czas na wszystko, umyć włosy, <laughs> zrobić śniadanie i cieszyć się kawą. <laughs> No i koniec odpoczynku, czas lecieć do pracy. With your rifle by my ear I even sin forever just to keep you here But you push me out I keep you down You touch my mouth and lie like you mean it jestem po treningu siłowym. Zabieram się za śniadanie. Do pracy biurę ten obiad, co wczoraj, czyli mięso z indyka, pieczarki i do tego taką, powiedzmy, sałatkę z ogórka, rzodkiewki i oliwy z oliwek. Na śniadanie wpadnie kalafiur, szczypiorek, trzy jajka, pomidor. Zaleję to oliwą z oliwek. W sumie już zalałam. I do tego jeszcze trochę czydara. Tak się prezentuje efekt końcowy wracam z galerii do domu. Mierzyłam chyba z 20 par spodni i mam dość. Nienawidzę zakupów. W mieszkaniu czeka na mnie placek szarlotkowy. Także jest to jakieś pocieszenie i nagroda za dzisiejszy wypad na zakupy. Sprinty zaliczone. Można wracać do mieszkania. Pogoda taka, że nic nie od pod kocem, Z książką i z ciepłym herbatem. No, już... Trzeba iść do pracy. Nie wiem, gdzie to słońce. Mam nadzieję, że za kilka dni wyjdzie. Dotarłam. The truth, but goddamn it, tell it to yourself But you push me out, I keep you down You scream, I shout, But I'm not gonna leave it cause I'm Jest zrobiłam trening siłowy, teraz czas na kawę, zrobienie obiadu do pracy i oczywiście śniadanie. <śm> Miałam iść na basen, ale jestem jakaś taka zmęczona, więc tylko wyprasowałam rzeczy i teraz biorę się za kolację. Więc zamiast zmęczenia się na basenie, leżę i czytam książkę. Jest takie mądre, stare, chińskie przysłowie. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Miałem odebrać paczkę w drodze z pracy, ale oczywiście zapomniałam. Biłam sobie <laughs> dwie takie butelki miękkie. Gumki do włosów dla koleżanki. Kupiłam kabel do iPhone'a. Rower. spodenki, rowerowe. Mam nadzieję, że będą dobre. No, powiem Wam, że wyglądają całkiem, całkiem. Oczywiście, z Pampersem. Właśnie jestem w drodze na Peron. Ubieram się do Zielonej Góry na weekend.